To żebyś nie trafił przez przypadek w nas.
Jadę środkiem.
O, dzięki, dzięki.
No i
Space program, space program.
Wow, niesamowite.
Oceń ten film już, nim opadnie kurz. Całość to świetna gra. Wpadnij też na G dwa A, nie bądź faja. Dobij na Discorda i Instagrama.
Kiloto jedenaście. Co, cokolwiek to znaczy.
Loto? Oto.
Kilogram pewnie.
coś na pewno znaczy.
No, pe- pewnie tak.
Albo tysiąc.
W jakimś języku. Może. Czy my wiemy, co to znaczy?
Trzeba się formata zapytać, bo on się codziennie wita po jakimś innym języku.
Niekoniecznie. Tak, tak, ale on tylko z Google tłumacz wbija i tyle.
Tak, <laughs> no.
No, to jest jego.
Sorry, sorry.
Uwaga.
No, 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 uwaga.
A to jest wyścig, czy
Ej,
Oj, oj, oj,
co to jest?
wypadłem.
oj, oj, panie, idź pan w ciul.
Aha.
Nie!
Okej.
Wody wpadłam.
Cześć.
Dobra, jedziemy dalej, chodź to.
No, może nadrobię.
Uciekamy od łobuza.
Okay. Aha.
No, przecież ja jestem ostatni.
Jaki jest animator?
No ale on chce uciekać od ciebie, no czego nie rozumiesz?
Uwaga, biorę pęd, biorę pęd, biorę pęd.
Dokładnie.
On jest głupi.
Uważaj, uważaj, bo tu woda jest.
Wiem.
No jest to woda, no.
To unikać.
Ej, to nie jest... A, to jest face to face, dobra.
No to jest face to face, bo kto tam wyliczył?
Tak. Face tu face tak zwane.
To ja!
Aha.
Myślałem, że to jest jakaś rampa.
Oho.
Rampę to mógł Luzak zrobić. Puść mnie, bo Hogatego puściłeś.
Dobra, rampą to ja jadę teraz.
No cofam przecież.
O, ładnie łobuz.
Szmato!
Jeszcze Olę tak.
Jedna.
Dobra, może być, może być.
Dobra, chociaż jedna spadła.
Kurczę.
Krowa.
Zostaw mnie, gnoju!
Gnida. Dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy!
A, to jest ten...
Jazda, jazda,
Po checkpoint!
Reset.
Po checkpoint!
biała.
Oho, bagi rampa, jedziemy po nich.
O nie.
Dobra, już wpadnę w
Ojoj.
Chociaż w sumie ja nie
błąd.
Ach jo.
mam się czego bać.
Sorry!
Ej, ale...
Dobra, buggy rampa, jedziemy po nich.
Po łobuza.
Zostaw mnie, gnoju!
Nie, nie
Zostaw!
<laughs> Łobuz.
zostawię.
<laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę.
Chodź tu, musisz spaść na drugie miejsce chociaż.
Dobra.
Nie!
Co to było?
Jedziemy po
Dobra, i tak jestem.
Co się stało?
nich.
I'm here.
Tą buggy rampą.
Nie!
Jazda, jazda.
O nie, Yosemite Drift.
Tylko nie to! Nie!
Jazda, jazda.
Drift też.
O!
Co to za dźwięki?
Jupi.
<laughs> O kurczę.
I bum.
Jedziemy driftem.
O kurczę, no ten samochód drifterski.
Jeszcze łobuz tu przyjedzie.
Nie!
A do wody.
Jedź mnie stąd.
Na, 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 gdzie jesteście?
Jedźcie sobie. Luzak ma przerobiony.
Mam.
On ma przerobiony, on ma przerobiony, chowa się za mną.
Ty też masz przerobione, nie.
Nie mam przerobiony, gościu.
Ui!
O
Dobra.
I jedziemy dalej.
Wszyscy zostali na map. No spoko.
A nie, nie ma, bo to turbiny są na
A, a moglibyście już
Dobra.
każdym.
tam dalej nie bić, bo rowery mamy.
Jeszcze nic nie, chłopie, nawet nie wziąłeś tego checkpointa jeszcze.
Wziąłem.
Teraz dopiero jedziemy na rowerach. To rowerków nie, nie tyrkamy.
Ja nie wiem, czy ja trafię w ogóle w was tym driftem.
Także <laughs> uważaj sobie. To żebyś nie trafił przez przypadek w nas.
Jadę środkiem.
O, dzięki, dzięki.
No i już.
Space program, space program.
Wow, niesamowite.
<laughs>
Niesamowite. A mnie w ogóle fala jeszcze trochę zniosła, by the way, więc wy
I jedziemy dalej.
Nie.
uważajcie na falę bardziej. O kurde,
O no, bo
Mówiłem, że jadę środkiem.
jaka fala!
wyskoczy od razu pet.
Jaka fala?
Jaka fala? Nie ma żadnych fal.
Jest fala, jest fala.
Ale...
Fal, nie ma fal.
Ale fajnie, fajnie się w te kręgle grało teraz.
Idzie fala.
No.
No, ładnie to wyglądało, to prawda.
O, fala!
<laughs>
Oho.
To fakt. Szczególnie jak ktoś inny dostaje, a nie ty, to jest miłe
Nie fala!
Tak.
uczucie, no. Wtedy to polecam zdecydowanie.
Czemu tu się nie można bić? Aha, spoko.
Dobra,
O.
Dobra.
łobuzik, gdzie ty na tym rowerze?
O nie!
O, czołgi.
Tak.
Jadę prosto, jadę pro...
<laughs>
<laughs> Jadę w
Nie no, nie będę, nie będę. Ta, taki nie będę. Nie będę jak łobuzik. Nie będę się do tego poziomu...
Aha. Ej, ale ja was w połowie, a nie na końcu, jak Bartek.
Aha.
Ta w połowie,
W
To coś...
nawet do połowy nie dojechałem.
sumie nawet na początku.
Coś to robi różnicę?
No tak, że daleko nie musisz jechać.
Niemiło. Ale poczuli się niemiło.
A to już swoją drogą.
Poczuli się nie, niemiło prawdopodobnie.
Jak tu się strzela?
No ja jakoś nie mam wyrzutów.
E, alt musisz przytrzymać i popróbuj broń różną od F jeden do F siedem.
Trzymam. Trzymam.
Polecam F cztery.
R- różne bronie odpalasz sobie, wiesz?
Alt? Aha, bo ja kontrol naciskam, dobra.
Tak, a to alt musisz przytrzymać.
<laughs> Ale to jeszcze Enter muszę nacisnąć chyba, no nie?
Kurde.
No, z
Chociaż ty...
O kurde.
enterem to musisz uważać ogólnie, więc...
<laughs>
O.
Chodź to.
Entero nie, to nie do ciebie.
Nie ma hamowania. Dzięki, Lucio.
O!
I tylko ja dostałem na tym bardziej, kurde, gnoju.
Prawie sam by...
Jak
<laughs> Nie
Tam jeden.
dostałeś?
przyspieszył.
No, po, pojechał Ogiang.
No myślałem, że dostanie...
Oj,
Aha, Odjang.
No,
oj,
Oj, szybko, szybko,
pojechałem.
oj, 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 oj,
szybko, szybko.
Oj, oj,
oj.
O nie.
oj, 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 oj.
Spokojnie, ciebie Ola nie ruszę, ale łobuza no jak najbardziej.
Ale masz szczęściolo. O Jezu, łobuz jak poleciał.
Ale ściera.
O. Dobra, pamiętaj kto, O G Young, to jest proste, że to jest ściera jedna.
<laughs> Tak, proste, bo pierwsze
O.
W sumie u niego to nic nowego.
może bić.
Ale nie musi, ja przypominam.
Punktem tego bijesz.
Nie musi.
To...
E, O G Young jedzie ładnie, ładnie tam Ogiego Wanga.
Dostałem. Ogiełąca.
Ogi Wang, a ty co się sapiesz do mnie, typie?
<laughs>
Typie, ja cię tu odpuszczam.
No. Ja pierdzielę, no.
A ty takie rzeczy niemi- niemiło, niemiło.
Miło, miło.
Chłop mi w dupę wjechał.
Niemiło.
O kurde.
O jest, dobra, ja dostanę hitolda zaraz jakiegoś mocnego.
Wypadnę!
Ty czym jedziesz?
Dawaj, Lucio,
Czym jedziesz?
Nie no, nawet tylko we dwójkę dostaniecie Hitholda.
dawaj, Lucio. Ja pierdzielę, ty. Czemu ja? Czemu ja?
Aha, zarzuciło mnie.
Czemu mnie? Czemu mnie pierwszy obok ciebie przejechał, a ty żeś mnie dupnął?
<laughs> Zarzuciło mnie.
Ale tak ładnie stałeś w miejscu.
Zarzuciłem.
Tak, i ja się nawet nie ruszałem, bo dostałem przed chwilą przekopę i ominął tak, przejechał, wiecie, myśl normalnie, głowa myślą nies nieskalana w tym momencie była.
Zostaw mnie, zostaw, zostaw!
Przejadę obok
Nie będzie
Tak, to nie...
pierwszego, super.
szybciej do punktu, Ola.
Nie.
Ja pierdzielę.
Aha.
Dobra! Jo, jaki obrót, Lucio!
A dziękuję, dziękuję.
Jaki obrót Lucio zrobił?
Beczkę taką. Po zderzeniu
A ty wiesz, jak się beczkę
Jeszcze raz łobuz?
się z fantomem w bedgę.
robi?
<laughs> Nie, o!
Beczka to z cyby, gościu.
Łobuz tam poleciał.
No.
Tak, i to jeszcze bez dna taka beczka.
Dobra.
Co za dużo to niezdrowo.
Czy da radę jeszcze ich strącić jakkolwiek?
No oczywiście, jedziemy
No, Old Young ma autobus.
Ej, mam
autobusem.
Oho.
autobus to łatwo.
Uważaj, uważaj, łobuz.
To ja se poczekam. O kurde.
I dzium.
No i...
Tak, przetrwał to.
Cześć Hogaty.
Ej, już nie przetrwa, bo leży na boku.
I przetrwałem.
No właśnie.
I przetrwałem trzecie.
Nic mu to nie zrobiło.
To pan...
O nie! Tylko nie fantom!
<laughs>
Nie! Nie!
Łobuz, dawaj, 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 dawaj go.
Proszę, nie! Kurde!
Dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze,
No to nie przeżył jednak.
No i dostałem tą karmę.
łobuzik. Łobuzik, szybko.
Ej, bo to już przedostatni punkt.
A, jeszcze buggy rampa jest, o!
O no!
Szybko, jeszcze buggy rampa, łobuzik.
Teraz yy, chyba masz...
Let's go.
A nie, ja mam
Rokieta masz.
Tylko teraz pierwszego dupnij, pierwszego.
Rocketa jeszcze przecież.
Dupnij olem, a Hogatego puść, bo na niego
Ja mam Voltika, ej.
A jeszcze ty Voltika jeszcze.
wstawiłem.
Voltik.
<laughs> Takie
Nice
To jest...
pacnięcie komara normalnie trochę.
try, nice try.
Druga runda.
Zostaw mnie, gnoju!
O.
O, dobra, bo tam we trzech jesteście, kurde.
Bije się ze wszystkimi po kolei jak leci.
O nie.
Oj, ty, co to za krzywy
Co tam macie?
Coś ty
A, jeszcze dobra.
checkpoint?
zrobił?
Ja myślałem, że ja
Szybko
Ja może napędzie.
prosto będę.
ucieczka! Szybko!
Szybko!
Jedynie fale mogą, fala.
No właśnie, tylko fale.
Tylko fale mogą mnie oceniać.
Czemu mnie?
Dobra, Lucio spadł, Lucio spadł!
Dobrze!
To weź to łoży, ja
Jest,
Tago!
poczekaj.
wygrałem zakład!
Dobra, karting experience, let's go, jedziemy. Kto tutaj jest znawcą kartingowym oprócz Jodsonka? Jakiś O G Youngik?
Old Young.
No, z go-kartów to ja raz miałem w życiu przyjemność zjazdu, ale to było ile? piętnaście lat temu?
Ja dwa razy tylko.
Skąd ty stary jesteś?
Dobra.
Ja kiedyś za dzieciaka dużo.
A teraz niby kim jesteś?
Padaj!
Dobra, wszyscy w bandę, jazda!
Dobra.
Ej, ale nie wyjedziemy teraz stąd.
No.
No,
No nie wyjadą, chodź tu łobuz.
<laughs> Jezu.
to prawda. Wszyscy na bandę i let's go.
Dobra, dobra, strąciłem łobuza, jedziemy.
Aha, łobuz, dałeś się
Chłopco koło stracił.
Się trochę dłużej.
strącić?
Nic nie straciłem.
Ja
A.
Po prostu tylko tknąłem.
pierdzielę. Łobuzik najgorzej, no czemu się tak dałeś mu strącić?
Zaraz dostanie w
Niemiło, niemiło, łobuzik. Dawaj mu tam przekopę wal na łeb.
Ja to zaraz nic mu nie zrobię.
Czy, no nic nie
Co ty?
Wal mu przekopę na łeb.
zrobi, bo jest przede mną.
Mhm.
On nie może, nie może...
Łobuz jest przede mną, chodź tu.
Łap mu przekopę i na łeb, nie?
No oczywiście.
Nie, nie... Chłop nie może mnie dogonić.
Łapiesz za głowę, przybliżasz kolano i pakujesz.
Chodź tu łobuz.
Strzał.
Dobra, dostał strzał, ale i tak jedzie dalej, bo
Oho,
<laughs> Nara,
nie umie na tym
oho, oho.
klocu.
zyskiwać.
<laughs>
Nara klocu.
Dobra, już do, do, dołączamy do was.
<laughs> Powoli, powoli.
Powoli to się...
Powoli.
Czemu tu jest pięć okrążeń? Sześć.
Cześć.
No powoli to łobuz jedzie.
<laughs> Gościu.
Dołączamy do S E Q trzy. <laughs>
Dawać, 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 dawać.
O, jadą do nas.
Jadę, jadę, z prawej.
Nara, może was... O nie.
Jazda.
Jezu, za, za dużo R P i za dużo odgrywania w policji.
Chodź to łobuz.
Tylko teraz nie wiecie w nas.
Tak.
Ale no, prosi się o to łobuz, prosi się.
To zamiast mnie wyprzedzić, to ty mnie strącasz, no jak zero
Dawaj, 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 dawaj.
No, najprościej.
myślenia. No jak na prościej, no to ty albo ty chcesz skorzystać, albo innym liżesz.
Jąk. Oho, oho.
Aha, łobuzik już, mat, kraj, czy co?
No nie, no po prostu takie są, takie są, wiesz, yy, no korzyści dla siebie wyciągasz, a nie dla innych.
Joink. Dobra.
No, a, a jakie dla siebie, no?
Oczywiście. No dla siebie, tylko on jest mędą i on udaje, że niby dla innych.
No,
Kumasz, o co chodzi.
ale to dla siebie, jaka była korzyść dla ciebie strącenie mnie i zatrzymanie mnie?
O Jezus Maria.
No, coraz większa satysfakcja.
No jedzie pierwszy.
Aha, no dobra, no chyba, że tak.
No i jedzie też pierwszy, pamiętaj o tym.
A zaraz nie będzie pierwszy.
Dokładnie.
Więc
Właśnie to
O
to ta
Hogaty, bo...
Jezu, ale blisko było.
taktyka coś mu dała, na to wychodzi.
Właśnie Hogaty, bo wczoraj Linkin Park y, wypuściło nowy utwór Heavy is the Crown.
Dobra, gościu! Tyle, tyle z gadania.
Ciekawe, no.
Nuda.
Bo, bo niby ten utwór Linkin Parka, no, taki ma mieszane uczucie, bo raz to jest mocny utwór, a dwa, no...
Mhm, mhm, mhm.
Czemu ten utwór jest hymnem Mistrzostw Świata w Lidze Legend?
Dobrze! No bo jest.
Aha.
No ja tego akurat nie, nie rozumiem od Riot Gamesa.
<laughs> Kurczę, Ola, prawie, prawie.
Prawie.
Prawie to było.
We tam Lucjusza bij.
Dobra.
Zostaw mnie.
Co pipczysz? Gościu. Pipnę ci zaraz w ten łeb.
Kto jest tam? Aha, Ola.
Aha, Ola.
Ale to ma cichy...
Jazda tam z przodu.
To co, rozpoczynają się dziesięć
No ale z przodu to są
Jak z,
osiemdziesiąt?
tacy wolni.
Szybciej z tym gokartem.
jak z lat osiemdziesiątych taki ten.
Aha.
Da.
Jak w Polonezie.
Co się stało?
Dobra, Ola, przyspieszę cię.
Dobra.
Dobra.
Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, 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 uwaga.
No i teraz tego losera dogonić.
Jazda, jazda, jazda teraz, do przodu, ale ty boosta musisz zebrać, łobuz.
A żeby jeszcze w ogóle, żebyś dodawał go w ogóle.
Aha. No dobra, sorry, że nie dodaję ci boosta, okej.
No weź włącz tam coś w tych twoich ustawieniach.
Dobra. Wyłącz go karta, włącz boosta, chłopie. Dobra, <laughs> haha, idealnie.
Aha.
Dobra!
<laughs>
To no, to...
Strąciłem luzaka łobuzem.
Łobuzy. <laughs>
Aha.
No, ładnie. O nie, sorry!
Domino.
Nie wiem czemu, ja myślałem, że to Ola jedzie
Bardzo szybko
Dzięki O G Young
pierwsza.
jechałem i byłeś na torze wyścigowym.
jedziemy tylko na ostatnich pozycjach teraz.
No bardzo przepraszam,
<laughs> Ja.
Z tego palnięcia.
na torze wyścigowym mi się pojawiłeś, no i nie miałem czasu reakcji.
Ale łobuz to była piękna ściana.
No tak, no. Oczywiście, oczywiście.
No.
Pojawiłem się znikąd.
Jak to tam Jodsonek mi pokazywał live'a
To jest. Co to za ściana z dupy?
Zrespiłem się.
z swoich tam go-kartów.
Aha, łobuzik. Dobra, co ty robisz, łobuzik, samemu?
No już. Nie dogonię ich.
Nie no, my się bijemy, to jest Olą. Znaczy ja ją biję.
Jezu, czemu ty się zatrzymujesz, chłopie?
<laughs>
Jezus Maria.
Dobra, jedziemy.
A się...
Jeszcze dwa okrążenia.
Aha, z Ogiangiem, no to...
O, dobra, Ola tu jest.
Ojej, zbyt szybko, zbyt szybko.
Dobra.
To jest biały.
Ola, bierz i uciekaj. Goń gnoja.
Dobra.
No, bierz i uciekaj, ja to se pojechała.
O, wypadłem.
To ja jadę!
No.
Nie!
<laughs> Kurde, Ola.
Oho, dobra, przyhamować.
Kurde. Żeś puścił ją, a to ja miałem boosta.
Aha.
Szkoda, że nie ma okrążeń tyle jak na tamtej mapie.
Ty.
Dawaj.
A ile było na tamtej mapie?
<laughs> Pewnie tyle, że teraz by
Pięć.
Puśćcie mnie od lewej, puśćcie mnie od lewej.
skończył, no.
<laughs> No.
Bigo!
A, cztery czy pięć? Cztery.
Kurde, tylko wallride'a zrobiłem.
O ja! Ała, ała!
Ale czemu to tak driftuje, ściero?
Teraz Olę.
<laughs> Bo to go-kart!
Za małą masę masz.
Lewo czy prawo puścić? Prawo, dobra.
Środek.
Gościu! Puścić to się możesz obręczy!
No.
<laughs>
No, no tak, jak robię wsady,
Gościu, co najwyżej.
Albo zasad.
których nie potrafię robić.
Albo na tym, możesz się puścić też z drążka, jak robisz podciągnięcia na drążku.
No, podciągnięcia to ostatnio mi lepiej idzie w tej siłowni.
O, ja bym chciał, ja bym chciał jedno zrobić, fajnie by było.
Pompki zacznij robić.
Choćby jedno podciągnięcie, no.
Mi to się udało ze trzy, ale serię
Super by było.
O Jezu!
podciągnąć.
Jedno podciągnięcie, gdy było już coś, to by było
Po dwanaście.
To może zły chwyt masz.
osiągnięcie. <laughs> A może...
Bo są różne chwyty.
A może po prostu brak siły, żeby zrobić podciągnięcie, no też tak może być.
No, dlatego człowiek wciąż ćwiczy ręce,
No, także...
żeby mieć tą większą siłę na podciągnięcie.
Jedziemy.
Nie wiem, ile bym musiał, no, no trzeba trochę, siedemdziesiąt kilo czy siedemdziesiąt z hakiem trzeba podciągnąć, to, to dużo.
No tak.
Ale tu nie pracujesz tylko rękami, tylko całym ciałem.
Dobra.
No tak, całym ciałem.
Przy podciąganiu, więc odciążasz trochę te ręce.
No w dalszym ciągu, no, no trzeba. Trzeba to podnieść jakoś wysoko.
A. To tak naprawdę to się nogami podciągasz.
Raz byłem zdziwiony, że ja potrafię się podciągnąć, jak ja po prawie sto kilo ważę.
Mm.
O, wow, ale sto kilo mięśni, a no wiesz,
No te sto kilo tłuszczu.
Oj.
Mięśni i kości.
<laughs> sto kilo tłuszczu. To, to, to różnica spora.
No.
Jak się zaczyna, jakby jest trochę łatwiej, jak się wychodzi chyba z chudszego, mi się wydaje, stanu rzeczy, że się łatwiej podnosić
No też mi się tak wydaje.
Pewnie, że tak.
Nie, nie dogonię was już.
niż z drugiej strony. O kurczę, co tu się wydarzyło, ty?
Oj, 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 oj.
No, no.
A, bo my ostatnio się zapatrzyłem.
Tak.
O kurczę, wal go na łeb!
Nie uderzy mnie.
Ostatki!
Próbuję!
Dobra, wy...
Dobra, no.
Nie, hogaty
O
<laughs>
wygrał!
Byłem trzy
G siedem
Próbuję.
remisy.
osiem curwy owal.
O, to te zakręty.
Okej. To jest kolejna kradziona mapa oczywiście. Rockstar sobie podjumał po prostu mapkę
Hmm.
Nie rozbij auta tam.
od twórców.
Żadna nowość?
O, baw się dobrze, macie napis?
Tak.
No, baw się dobrze. Widać,
No.
No.
że to Lucja.
No.
Czemu ja?
Aha.
Przecież Lucja to ma świetne te mapy.
Dobra, Lucio to tu jedzie. No, Lucio ma dobre mapki.
O, sorry.
I co się tam z tyłu sa- Czemu wy się z tyłu sapiecie?
No jeszcze mnie zaczy...
<laughs>
Zamiast tych z przodu. Ogiang.
No ja dostałem hita, nie wiem od któregoś z czerwonych, albo pewnie łobuz
Old Young, jak zwykle.
Nie, ja, ja byłem z przodu.
jak zwykle, bo łobuz kocha najbardziej.
Robus.
<laughs>
Wego tam.
Kto jedzie czerwonym?
Dobra, eee, puśćcie mnie, puśćcie mnie, dogonię tą Olę.
Ja jadę. A. Daj boosta chociaż.
Odczep się ode mnie!
Tak, pu puśćcie mnie, puśćcie mnie, do Ole dogonię.
Nie, bo jesteś pierwsza.
Ole dogonię, puśćcie mnie, puśćcie mnie, halo, puśćcie mnie.
To jest, jak, to jest taki sposób auto, bo on nie ma tego wyrównywania.
Halo, puśćcie mnie. Puśćcie mnie, o, dogonię Ole, ha, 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 jestem Ogi Young.
No ale w sumie to trochę taki NASCAR przypomina, o kurde.
Jezu.
No.
To, żem wyprzedził ryzykownie.
To do, dobry styl, dobry, dobry.
O, drugi.
Dobra, wyprzedzamy, wyprzedzamy.
Dojeżdżajcie.
Dobra, torpeda leci, czerwona.
No!
No, bardzo dobra, bardzo dobra.
Dobrze, ho- teraz Hogatego goń.
Gnoju!
Dobra, sam się goń.
I tak dogonisz za chwilę.
Sam się goń.
Przecież jestem za tobą i puszczę na ciebie kolejnego.
Goń się, goń się, leszczu.
Chodź tu.
Goń się.
Zrobię taki powrót jak Linkin Park po siedmiu latach.
Sam się, sam się goń. Dobra, dobra. O, no to niezły, niezły fikoł.
Dobra. No i ja tylko jestem właśnie od fikołów specjalistą.
Gościu. Niezły fikoł, typie. Chyba że to taki
Może kogoś dogonię.
Specjalistą od fikołów, no.
specjalny fikoł. No dla mnie ten wyścig mógłby się skończyć już w tym momencie. Aha, aha.
<laughs>
No, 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 dokładnie, o.
Tylko że jesteśmy...
Cyk.
Jo, Ola!
Aaaa!
Dobra, Ola tam... I po co mnie?
Puśćcie, puśćcie, dogonię luzaka!
Po co, po co? No co to ma być, Ola?
Wpadłam w poślizg!
Nie no, ja już zwalniam, tu masz mnie na tym zakręcie.
Ola, co to ma być w ogóle?
Ta, zwalnia od razu.
Zapalnięcie już.
W poślizg wpadłam.
Wy, wytyfy, Ola. No i Ogiego Younga teraz puścisz do przodu.
Chodź tu. A, przyhamował.
Patu. Let's go, jedziemy,
Dobra, do Hogaty pierwszy.
Wygatował.
jedziemy. Dobra, Ola jedzie do przodu, fasola.
No nie, dobra, Ola.
I po znowu,
Jezu, wybacz.
Luzo, po co?
po co drugiego, po co drugiego?
Pogatowałem cię.
Co to za ataki na, na drugim, a nie na pierwszym?
Pogatowałem cię od razu. To nie była tak, to nieumiejętność prowadzenia auta po prostej linii.
<laughs> No
Aha.
<laughs>
dobra, masz O G Young, nara.
Nie zostało mnie zastosował.
Lecie.
Po co drugiego?
Kończymy, bo jest koniec mapy.
Nie, to trzecie okrążenie.
I tak nie dogonię.
Trzecie, jeszcze jedno.
To.
Trzecie A, no to sorry w takim razie.
No.
Myślałem, że ostatnie okrążenie, a to przepraszam bardzo.
Kurde, no. El Bartek moment normalnie.
Już myślałem, że ostatnie okrążenie. Dobra, tak naprawdę to się pozbywamy konkurencji.
No i... Ta konkurencji, bo co, bo ten samochód?
Ola się zaraz sama usunie.
Najprędzej to pewnie tak.
Nie no, żartuję, Ola wygra, bo nie ma szans jej dogonić.
O.
Tak
No
No, ona nie ma
naprawdę.
tak, tak to jest, gdy biorę Tesseracta.
wyrównywania. No.
Mm.
Bo ty wiesz, że on, on nie ma, nie na, na niego nie działa to wyrównywanie?
Nie ma granic, nie ma granic ten Tesseract. Nie ma granic.
No.
On nie ma, nie ma tego wyrównania?
Nie no, trzeba byłoby ją wywalić, no
Nie, on...
Nie ma chyba.
ale to trzeba byłoby się teraz na nadgonić znowu.
Nie ma przez... Teraz...
Dawaj, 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 nie, nie zdążymy. Jeszcze z... Nie, no już nie w
Dziękuję.
O, jeszcze bus mi
ogóle jej.
Jeszcze jedno okrążenie może.
uciekł.
Nie, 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 to na, nawet gdyby to już...
O, prawie.
Nie, nie zdążymy. No Tesseract mocny tutaj.